Cześć kochani, z tej strony Talix, no i witam was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. Jak widzicie, jestem właśnie na randomowym koncie, ponieważ dzisiaj będzie eksperyment społeczny. Sprawdzimy, jakiego youtubera z BlockStarPlanet albo osób z topy gracze najbardziej nie lubią. Jestem naprawdę ciekawa tego eksperymentu, a wy również, jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam was do oglądania. Okej, moi drodzy, więc pierwsze pytanie to napisałam tutaj, że hej, mam pytanko, lubicie Talix i Miss Arianę? Więc wysyłamy tą wiadomość, no i sprawdzimy, co gracze powiedzą. Okej, tu widzę, że jedna osoba już coś pisze. O nie, ktoś napisał, że nie wie, a tutaj osoba. O kurde, w sumie jestem naprawdę ciekawa tego eksperymentu, bo nigdy nic takiego nigdy wcześniej nie nagrywałam. No i tu osoba jedna napisała, że nie wie, a reszta chyba śpi, nie wiem. Tutaj jeszcze ta osoba coś pisze, ale chyba nie na temat, więc za momencik to sprawdzimy. Czekajcie, co napisała? Tak tylko mówię, co? Okej, czyli tutaj niestety odpisała mi tylko jedna osoba, że nie wie, czy lubi mnie i Miss Arianę. Więc no trochę słabo, myślę, że przeniesiemy się po prostu na jakiś czat, no i będzie wtedy już po prostu chyba lepiej. Okej, jesteśmy już na tym czacie, ale coś tutaj za mało osób, ale dobra, napiszemy i tak tą wiadomość. No i tu jeszcze napiszemy, że Talix i Miss Arianę. Serio, jestem mega ciekawa, czy znajdą się osoby, które mnie nie lubią. Dobra. Ogólnie tutaj mało osób jakoś jest, a dobra, większość jest tutaj na górze. I czekamy na reakcję tych osób, w sensie na ich odpowiedzi po prostu. Tutaj póki co jeszcze nikt nic nie pisze, więc chyba że wyślemy to drugi raz po prostu. Napiszemy to drugi raz. Czekajcie, bo napisałam, że Talix i Miss Ariane. Zapomniałam tego dopisać. Ja nie mogę, patrzcie! Ej, on napisał, że nie. O kurde. Jak to nie? Jak to nie? Jak to możesz nie lubić Talix albo Miss Ariany? No jeszcze ucieka przede mną, patrzcie. <laughs> Dobra, więc tutaj się znalazła osoba, która niestety nie lubi mnie ani Miss Ariany, więc no przykre. <laughs> Lecimy na kolejny czat. Dobra, kolejne pytanie to jest: hej, mam pytanko, lubicie Joyko lub Camloxa? No i sprawdzimy reakcję tutaj tych osób. Tutaj ktoś stoi przede mną, więc może mi... O, dobra, jest, pisze coś ta osoba. Kto to? Co jest? Ta osoba nie wie? Ej, ta osoba nie wie, kto to jest Joyko ani Camlox. Ja nie mogę. Jak to nie? Co jest? Ej, oni serio nie wiedzą, kto jest Joyko i Camlox? Coś się tu dzieje, moi drodzy. Nie spodziewałam się takiego. Dobra. A ty lubisz Joyko i Camloxa? Zobaczymy.
Zobaczymy tą <laughs> reakcję tej osoby, czy w ogóle. No ja nie mogę, patrzcie, jak mnie olewają. Ta osoba na czat sobie poszła. No ja nie mogę, co to ma być w ogóle? No, czekajcie, o, tu jest osoba, napiszę, że hej, mam pytanko. Szukam, <laughs> co? O, patrzcie, mam skina chłopaka akurat. Dobra, napiszemy, lubisz Joyko lub Kamloxa? Zobaczymy jej reakcję, bo tu ona mi miała odpisać, ale mi nie chciała odpowiedzieć niestety, więc przykre. Dobra, uwaga, sprawdzamy. O, ona też coś pisze. I dobra, jestem ciekawa, uwaga, uwaga. Jak już to Joyko, czyli nie lubi Kamloxa na to, jak widać. A ta osoba Jojko, <laughs> co? Jajko? Ej, ta osoba nie zna po prostu chyba Joyko, ale dobra, tutaj osoba woli Joyko, więc no, lecimy z kolejnymi pytaniami. Dobra, teraz te pytanie będzie dotyczyło tego, czy lubicie Mikalo albo Olusie. No i zobaczymy, czy mi w ogóle ktoś tutaj odpowie, bo jakieś osoby tak bardziej są zajęte czymś innym. Ale ewentualnie będę po prostu podchodziła i mówiła, <laughs> że mam pytanie. Okej, tutaj jak widzicie osoba pisała, że nie lubi. O, Sami. Czekajcie. Sami, a ty <laughs> lubisz Olusie albo Mikalo? Ja nie mogę, jak ja piszę. No nie! Jeszcze na czat wyszła. <laughs> Lub ty. Oni w ogóle nie chcą mi tutaj O, dobra, ona pisze coś. Uwaga, jestem ciekawa, co napisze ta osoba. Czy lubi... Nie lubię obu. Okej, czyli tutaj osoba nie lubi. <laughs> Zobaczymy, co tu mi odpisze. Czy ta osoba lubi Olusie i Mikalo? Ona mi chyba nie odpowie, więc przykre. Ja nie mogę, jeszcze się odsuwa ode mnie. Dobra, nieważne. A ty, ziom. <laughs> Ziom, stój! Ziom, odpowiedz, czy lubisz Olusie i Mikalo. No ja nie mogę. Czekajcie, napiszemy, czy lubisz. Ja nie mogę, jak ja piszę. Wiecie, on ma szósty poziom, więc może jeszcze nie ogarnia za bardzo, jak się tutaj pisze i w ogóle. O, Gosię zapytamy. A ty lubisz Olusie <laughs> lub Mikalo? <laughs> Jak się odsuwają ode mnie? No nie uciekaj! O, uwaga, co napiszę? Uwaga, proszę państwa, co za emocje, co to będzie? Nie. Okej, czyli tutaj nikt z tego czatu niestety powiedział, że nie lubi ani Olusi, ani Mikalo, więc w sumie przykre. <laughs> No i lecimy, myślę, że na kolejny czat, no i oczywiście z nowym pytaniem. Ogólnie zlagowało mi BlockStarPlanet, nie wiem <laughs> czemu, ale nieważne. Staniemy sobie gdzieś, gdzie wygląda to w miarę normalnie, tu mi takie białe zostało. No i napiszemy teraz może, czy lubisz Stroka? I nie wiem w sumie jeszcze kogo, czekajcie. Sprawdźmy, kto tutaj jest jeszcze w topce. O, może zapytajmy znowu o Miss Arianę. Dobra, to myślę, że taki będzie spoko. No i postarajmy się to wkleić. Nie mogę tego wkleić, więc trochę słabo, więc napiszemy lubicie Stroka Albo kto miał być? Albo Miss Arianę. I sprawdzimy, czy te osoby tutaj lubią obydwie. Tutaj napiszemy, staniemy, może ktoś to odczyta. Bo fajnie by było, gdyby mi odpowiedzieli, ale w sumie w Nexusie więcej osób tak jakby śpi albo stoi i nic nie robi. Więc trochę słabo będzie, jak mi nie odpiszą. No ale poczekamy chwileczkę po prostu, chyba że ja zaraz po prostu podejdę do kogoś. Poczekam po prostu jeszcze przez chwilę i ewentualnie jak ktoś mi odpowie, to dam wam znać. Nikt mi nie odpowiedział, więc no lecimy na czat po prostu. Znowu ten sam, ten czat jest moim zdaniem najlepszy. No i teraz zapytamy się ponownie o to samo. Stroka i Miss Arianę. Ponownie, no nie wiem, w sumie tamte osoby głównie spały w tym Nexusie, więc mi nie odpowiedziały. I zobaczymy, co tutaj mi te osoby odpiszą, jeżeli ktoś w ogóle mi tutaj odpowie. O dobra, jakaś osoba, Miss Agata, Sweet, coś pisze, więc sprawdzimy, co ma nam ciekawego do powiedzenia. Dobra, więc uwaga, pisz. Tutaj nikt mi jeszcze nie odpowiada, ona coś pisze, jest jedyną nadzieją. To ja może napiszę po prostu to drugi raz, bo te osoby mogły tego nie zauważyć czy coś. <laughs> Lub Miss Arianę. Dobra, sprawdzamy reakcję tutaj tych osób. Oni się głównie na mnie patrzą i nie wiedzą w sumie, co mają napisać. Póki co tylko ta osoba coś tu pisze, ale no ja nie mogę, czemu te osoby nie chcą odpowiadać? Już tu był... O nie! Już tu byłaś, lubię Stroka i Miss Arianę Kacpra. Okej, czyli tutaj osoby... O, jedna osoba napisała, że lubi obydwie te osoby, czyli lubi i Stroka, i Miss Arianę. Więc lecimy chyba już na ostatni czat. Teraz pytanie będzie brzmiało, czy lubicie Nastix i Talix, więc tutaj sobie stanę na środku. No i mam nadzieję, że ktoś to w sumie, no, odpisze mi. Dobra. O, please, tu osoba jakaś coś pisze, może mi za momencik odpowie. Na jedną w sumie na tyle osób mi tylko jedna napisała. Okej, jedna napisała, że lubi mnie i Nastię, więc mega fajnie. I czekamy na reakcję tej osoby. Tu więcej osób w sumie odpisuje niż na tamtym. Chcecie coś zobaczyć? Dobra, ale ktoś napisał, że lubi mnie i Nastię, więc mega fajnie. Napiszemy to w sumie jeszcze raz, zobaczymy. Okej, kolejna osoba napisała i więc zobaczymy jeszcze, czy mi tutaj inne osoby może odpowiedzą. O, dobra. Xpandax, napisz, czy lubisz Talix i Nastix. 6 lajków i masowy. Trochę takie przykre. Dobra, więc tu mi osoby odpisały, że lubią mnie i Nastix. No i w sumie, moi drodzy, myślę, że możemy iść już na ostatni czat, żeby ten odcinek też nie trwał zbyt długo. No i live na kanale Joygo to jest jakiś czat, ale nie wiem w sumie, czy iść na niego. Chodźmy może z powrotem na ten, bo już mnie trochę osób stąd zna w sumie z tego czatu, bo ja ciągle tu jestem. Czekajcie. Rozejrzę się, czy tutaj raczej nie. Tu są osoby, których jeszcze nie pytałam, więc teraz myślę, że możemy zapytać o kogoś z topki. Więc zapytajmy w sumie może... Chyba pytanko lubicie, może napiszmy znowu, że Kamloxa.
I jaką jeszcze osobę by tu można dać? Miss Ariana już była, Strok też był. O, dajmy może znowu Olusie. I zobaczymy, czy tu mi jakieś osoby odpowiedzą, bo w sumie na każdym odpisuje mi jedna osoba. Może, o dobra, dwie coś piszą. Fuj, okej. Czyli te osoby nie lubią ich. Nie. Nie? Co jest? Serio? Ej, to patrzcie, moi drodzy, oni nie lubią ani Olusi, ani Kamloxa. Dziwne, dziwne w sumie. No więc, moi drodzy, w sumie możecie napisać, jak oceniacie ten eksperyment społeczny. Moim zdaniem nie spodziewałam się w sumie tego. Było tam parę głosów, było głosy na tak, że lubią Miss Arianę i Stroka. Było jeszcze na mnie i na Nastix, że lubią, ale było też parę głosów na nie u Kamloxa. Joyko chyba napisała jedna osoba, że nie zna, z tego co właśnie pamiętam. Więc no, moi drodzy, napiszcie, jak wy oceniacie ten eksperyment społeczny. Od razu mówię, że na to konto nie musicie wysyłać mi uśmiechów, ponieważ ja nie gram na tym koncie. Jest to po prostu takie randomowe konto. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!